No dobra. Dzień dobry. Witam zza kierownicy Focusa Final Edition. Mam nadzieję, że nie, no chociaż obwieszczono to już oficjalnie, że jeszcze tylko trochę ponad rok będzie produkowany ten znakomity samochód. Ja jestem w tej chwili za kierownicą jego e, nie topowej, nie średniej, tylko takiej pobocznej wersji, bo to jest wersja Active, czyli ten podniesiony z osłonami nad kolami i w ogóle. On ma o cztery centymetry większy prześwit i w związku z tym stanowi swego rodzaju przejście od normalnego kompaktu do e, kompaktu podniesionego, kompaktu S U V-a, kompaktu crossovera. Oczywiście to nie jest pierwszy Active, nie jest to pierwsza wersja podniesiona, ale z całą pewnością warto o tym porozmawiać z jednego powodu, bo to jest auto po liftingu, co widać na zdjęciach wyraźnie chociażby po przednim pasie, gdzie tak samo jak w Fieście znaczek z maski powędrował na grill, a przede wszystkim w środku ze względu na Sync cztery, czyli dokładnie ten sam system operacyjny, ten sam interfejs, co w znakomitym elektryku Mustang Mach-E. Ja teraz się będę musiał rozłączyć. Jak widać, jestem bezprzewodowo o, połączony Apple CarPlayem z samochodem. Oczywiście ze względu na e, nagranie odłączam się i zwracajcie później uwagę na to, co i jak się tu pokazuje, bo zaiste jest różnica kolosalna. W tym sensie, że ten samochód komunikuje się z kierowcą bez najmniejszego problemu i z kolei ze strony kierowcy komunikacja z samochodem jest tak łatwa, jak to tylko możliwe w przypadku no, sterowania ogromną większością funkcji za pośrednictwem dotykowego ekranu.
Ale jak widać, no nie jest to pierwszy samochód, w którym dotykowy ekran nie musi oznaczać strasznych problemów podczas jazdy, ale na przykładzie tego interfejsu rzeczywiście można dojść do wniosku, że da się to zrobić tak, żeby człowiek, szukając jakiejś konkretnej funkcji pokładowej, nie musiał podlegać karze za e, zabawę smartfonem i za odwracanie uwagi od jezdni. To jest naprawdę sensownie zrobione. A przy tym jestem w samochodzie, który występuje tylko z jednym silnikiem, jeden zero, trzycylindrowy, sto pięćdziesiąt pięć koni, a więc bardzo potężna moc jak na litrowy, trzycylindrowy silniczek. W dodatku miękko hybrydowy, co naprawdę trudno zauważyć inaczej niż przez pojawienie się na centralnym wskaźniku ikonki start-stop, bo ani gaśnięcia, ani ponownego rozruchu tak naprawdę nie czuć. Jest to znakomicie zrobione i e, działa bardzo szybko, bardzo niedostrzegalnie, a sam silnik no, jest wręcz szokująco żwawy właśnie przez tę miękką hybrydę, bo ona dorzuca mu swoje trzydzieści czterdzieści niutonometrów, dwadzieścia zawsze, w tym momencie, w którym on najbardziej tego potrzebuje, czyli tuż po rozruchu, notabene oczywiście załatwianym przez tęże miękką hybrydę, bo tu nie ma normalnego rozrusznika, tu jest tylko e, opisywany przeze mnie Wam wielokrotnie e, napędzany paskami wielorowkowymi system, w którym e, alternator jest zastąpiony przez rozrusznik generator, czyli silnik elektryczny sterowany przez czterdziestoośmiowoltowy system elektroniczny, pozwalający na działania praktycznie w czasie rzeczywistym tak błyskawiczne, że właśnie tego nie czujemy w ogóle. On jest albo generatorem, albo rozrusznikiem I nikt nie jest w stanie zauważyć tego momentu przejścia. Nie, to nie jest coś, czym Ford mnie jakoś zaszokował, bo to nie jest nic nowego. Natomiast mnóstwo producentów to robi, ale bardzo, bardzo, bardzo niewielu potrafi to zrobić sensownie. A to jest zrobione wyśmienicie. Ford po prostu pokazał ogromną klasę. I to właściwie załatwia całą sprawę. A jeżeli jeszcze w dodatku mamy połączenie z automatyczną dwusprzęgłową skrzynią biegów, która jest bardzo szybka, zaraz włączymy sobie autoholda, o, która jest bardzo szybka, bardzo sprawna, również w tym przypadku sterowana czterdziestoośmiowoltowym nadzorem elektronicznym, co sprawia, że jej reakcje, jej decyzje, jej wybory okazują się o wiele szybsze. Praktycznie nie zauważyłem, żeby auto kiedykolwiek dało się przyłapać na niewłaściwie wybranym przełożeniu. A to jest naprawdę bardzo interesujące w przypadku, powtórzę, trzycylindrowego, litrowego silniczka, który napędza naprawdę duże auto kombi. Czy ktoś zauważył rozruch silnika? Ja po prostu nacisnąłem na gaz. Coś pięknego. Tak można. I powiem więcej. W ten sposób można przeżyć, nawet zasadniczo nie wiedząc o tym, z silnikiem trzycylindrowym. Bo po prostu najzwyczajniej w świecie jeden zero EcoBoost jest świetną konstrukcją. Inna sprawa, że można mieć na jego temat bardzo różne poglądy, bardzo różnie go odbierać, ale... Działam? Działam, przepraszam wszystkich. Ale jeżeli jest on zamknięty w systemie o takim poziomie sprawności, o takim poziomie szybkości działania, to właściwie nie mamy na co narzekać. A dwieście trzydzieści niutonometrów i sto pięćdziesiąt pięć koni, które no po prostu tak się pojawiają, jak to Niemcy mówią, jak z rękawa. Coś wspaniałego. W dodatku siedzę na Po prostu inaczej się tego nie da nazwać, wyśmienitym fotelu, bo Ford ostatnio zaczął e, podobną współpracę z związkiem, z niemieckim Związkiem Ortopedów, jak kiedyś dawno temu Opel. To się nazywa A G R, czyli Aktion Gesunder Rücken, akcja Zdrowe Plecy. I efekty są po prostu niesłychane. To jest dzika przyjemność spędzać w tym fotelu czas. Tak można jechać w trasę. Tym bardziej, że no zaraz spróbujemy zobaczyć, ile nas kosztuje ta jazda. To jest od momentu, kiedy ruszyłem przed wami. Niestety nie wyciągnę w tej chwili. Auto było zbyt długo wyłączone i wyzerowywane trzykrotnie. To, co widywałem przedtem w czasie jazdy, to był poziom sześć sześć trzy na setkę. Nie, oczywiście to nie ma nadal nic wspólnego z obietnicami homologacyjnymi rzędu czterech i czterech dziesiątych litra albo i mniej, ale nie na tym rzecz polega, bo liczy się to, co naprawdę jesteśmy w stanie osiągnąć, a y, osiągamy po prostu bardzo zwinne, bardzo żwawe, bardzo przyjemne auto, w którym nie interesuje nas napęd, bo w każdej chwili go mamy. A w dodatku, no niestety tego nie potrafię Wam w tej chwili pokazać, bo jak głupi wykasowałem wszystkie wskazania i wyzerowałem. W dodatku, no musicie mi wierzyć na słowo, to jest bardzo ekonomiczny samochód. W wersji Active z prześwitem większym o cztery centymetry, czyli prawie szesnastocentymetrowym, co prawda nadal jest samochodem tylko przednionapędowym, ale po pierwsze, starszemu panu wygodniej się wsiada i wysiada. cztery centymetry to jest wbrew pozorom bardzo dużo. Po drugie, takie rodzinne kombi w mieście nie ma żadnej różnicy, nie, nie pokazuje żadnej różnicy wobec swojego niżej zawieszonego brata. Natomiast kiedy zjedziemy z szosy, to zaczyna mieć bardzo duże w-, znaczenie. Ja zawsze bardzo lubiłem Focusa i w tej chwili tak naprawdę cierpię, słysząc, że przed tym samochodem zostało już tak niewiele czasu. Ale Ford zadeklarował pełną elektryfikację, pełną elektromobilność w ciągu najbliższych kilku lat.
No, sądząc po tych samochodach elektrycznych, które oferuje, przecież oferuje również e, świetnego dostawczaka czysto elektrycznego na przykład. No, sądząc po tym, to naprawdę potrafią. Przecież Mach-E jest znakomitym, wyśmienitym wręcz samochodem. Ja po raz kolejny muszę to powtórzyć. Ja uwielbiam jeździć elektrycznymi pojazdami, natomiast nie cierpię być ich użytkownikiem. Po prostu dlatego, że e, równie dobrze mógłbym być użytkownikiem samochodu spalinowego za czasów, kiedy Berta Benz pokonała stotrzydziestokilometrową trasę z Mannheim do Pforzheim, albo odwrotnie, już nie pamiętam, i musiała po drodze kupować benzynę w aptece, a jak akurat apteka była nieczynna, no to wiecie, no. Ja nie mam gdzie ładować elektryka, zresztą ładowanie za długo trwa, po prostu. Nie lubię tego, nie potrafię się do tego przyzwyczaić. Będę się upierać, że sposób, w jaki Unia Europejska zabrała się do tworzenia, wymuszania elektromobilności, jest całkowicie od pupy strony. I powtórzę to jeszcze raz, gdyby dziesięć lat temu władze unijne powiedziały, dobra, to teraz wszystkie kraje członkowskie, każdy będzie miał co najmniej jedną elektrownię jądrową i wszyscy zaczynamy budować infrastrukturę przesyłową energii elektrycznej, to teraz byśmy byli w zupełnie innym punkcie. A gdyby jeszcze wówczas bardzo wyraźnie powiedziano producentom e, akumulatorów, że powinni się wziąć w garść i zrobić coś nowego, a nie cały czas powielać to samo, co już w telefonach komórkowych wszystkich wścieka, naprawdę bylibyśmy w innym momencie, w innym punkcie historii motoryzacji. Na razie jesteśmy w tym punkcie, w którym zamiast silnika wolnossącego jeden cztery czy jeden sześć mamy turbodoładowany trzycylindrowy silnik o pojemności litra i tego nie przeskoczymy, bo tego typu jednostki w warunkach laboratoryjnych rzeczywiście potwierdzają obietnice homologacyjne w warunkach laboratoryjnych.
Ale prawdziwe clue programu tkwi w tym, że prawie wszyscy producenci usiłują robić te silniki. Co jest naturalne, no mój Boże. Jeżeli jest taka legislacja, to trzeba się do niej dostosować, a porządny inżynier zrobi dokładnie takie coś, jak mu zlecono. Jak będzie trzeba, to będzie to jednocylindrowy silnik o pojemności pięćdziesięciu centymetrów sześciennych, który rozwija dwieście koni. Trzeba, zrobią. Nieważne, że to będzie pracowało trzy minuty, ale przez trzy minuty pokażę wszystkie parametry. Więc prawdziwe clue programu polega na tym, kto potrafi zrobić taki trzycylindrowy silniczek, który rzeczywiście będzie poważnym graczem, będzie dobrze pracować. Ten pracuje wyśmienicie. On był świetny jeszcze zanim dostał miękką hybrydę. Teraz z tą miękką hybrydą jest po prostu świetny. To jest naprawdę bardzo przyjemne jeździć tym samochodem. Nie, jasne, nie umywa się do tego cudownego urządzenia, jakim jest jego brat w specyfikacji S T. Nie, bo tam są cztery cylindry, dwa i trzy dziesiąte litra, tam jest dwieście osiemdziesiąt do trzystu koni. To jest najprawdziwsza maszyna hot hatch, kawał chuligana. Ten nie jest chuliganem, to jest samochód do codziennego użytku dla każdego. Tak czy inaczej, hmm, głupio wyszło, ale po raz kolejny zachwalam konstrukcję trzycylindrową. Z tym, że w przypadku tego samochodu mam przy tym całkowicie czyste sumienie, w tym sensie, że jeżdżę tym autem już jakiś czas, będę nim jeszcze jeździł przez cztery dni i jesteśmy naprawdę zakumplowani, bo no oczywiście z założenia nie jest to rakieta, nie jest to mięso, które daje diesel, no ale przecież wiecie doskonale, o co chodzi z dieslami. To już nie przejdzie, a zaraz się znajdzie jakiś zboczeniec, który wymusi powstanie przepisu, że e, nie wiem, na, do własnego garażu nie będę mógł wjechać dieslem. No niestety takich czasów dożyliśmy. A w tych czasach liczy się to, czy ktoś potrafi dostosować się i zaoferować mi jako klientowi jakąś alternatywę.
Dla mnie to jest prawdziwa alternatywa. Ok, zapomnijmy o próbach przyspieszeń, nie ma takiej możliwości w tej chwili, a ja się nie będę zatrzymywał na ekspresówce. To jest wbrew nie tylko przepisom, ale i zdrowemu rozsądkowi. W każdym razie tu wolno sto dwadzieścia i zobaczmy, co ten silnik na to. Najmniejszych problemów. Wskaźnik hybrydowy pokazywał przed chwilą, e, wsparcie. To jest właśnie bardzo przyjemne w takim samochodzie, że on dostaje rzeczywiście jakieś wsparcie, jakiś, jakąś pomoc od tego elektrycznego ustrojstwa, które w każdym innym samochodzie nazywa się po prostu, e, start-stopem. Jak ktoś nie umie zrobić miękkiej hybrydy, to robi start-stop, który jest jednym wielkim koszmarem, bo każdy start-stop jest koszmarem, nie oszukujmy się. A tu to wszystko perfekcyjnie działa. Ja przypomnę tylko, że do tej pory z samochodów, które mają zewnętrzną, miękką hybrydę, czyli tą na paskach, generator starter, absolutnie bezkonkurencyjny było, bezkonkurencyjne było Volvo. E, pojawiło się kilka samochodów, które miękką hybrydę ukrywają wewnątrz skrzyni biegów. Jak na przykład, e, najnowsze Alfy Romeo czy Mercedesy. Ford jest dla mnie, ten Ford, ten silnik, ten system miękkiej hybrydy jest dla mnie w tej chwili numerem dwa po Volvo. I proszę to zaprotokołować. A tak w ogóle, no jest to po prostu Ford Focus, czyli kapitalne auto kompaktowe, które wyśmienicie resoruje, ma bardzo wygodne, bardzo przestronne wnętrze, wykonane z całkiem przyzwoitych materiałów, chociaż no czasami to aż o pomstę do nieba wzywa, woła, ale no taki mamy świat i tego nie przeskoczymy. A tutaj przynajmniej wszystko jest doskonale spasowane i zmontowane. W przeciwieństwie na przykład do fantastycznego samochodu, jakim jest Ford Mustang, w którym niestety plastiki w kabinie potrafią skrzypieć.
A ja jestem na to bardzo, bardzo wyczulony. Ten samochód nie dał się przyłapać na żadnej słabostce. I w dodatku ma bardzo przyzwoite audio. No i tak jak powiedziałem, w ogóle znakomity interfejs, znakomity system multimedialny. Teraz jakby mi ktoś powiedział, jak tu się zjeżdża w prawo, tak żeby nie łamać przepisów. Aha, tutaj, czyli mam przeskoczyć dwa pasy naraz. No to jest naprawdę piękne, jak przygotowują te buspasy. No dobra, wyżej pupy jeszcze nikt nie podskoczył, a ja po raz kolejny ogłaszam stan zrozpaczenia z powodu obwieszczenia końca produkcji Forda Focusa. Ten Final Edition, czyli po ostatnim liftingu, jest samochodem fantastycznie dopracowanym. Poza tym, że bardzo ładnym i w tym przypadku jeszcze w dodatku wyśmienicie wyposażonym, bo między innymi mamy tu matrycowe lampy główne. No i wielka kabina, mnóstwo miejsca. Ech, życie. Dziękuję, do widzenia.